Cześć kochani, dziś Wam pokażę, jak urządzę domek Hani z Genzie. W Toce Boce oczywiście. No to co, zacznijmy. Okej, sprzątnęłam sobie już domek i pokój Hani będzie w tym dużym pokoiku. W tym. Dobra. Wysuń. Okej, łóżko będzie jakieś fajne, podwójne. Bo Hania przecież ma chłopaka świeżego. No to przecież dwa. Szukamy. O, mamy. To może być spoko. Dobra. To te łóżeczko będzie. Teraz szafa. Szafa będzie ta. Szafa. Okej. Dywanik. Dywanik będzie może. Uuu, ten jest fajny. Taki żółciutki. Myślę, w stylu Hani może być. Okej. To tu, w tym pustym rogu, może damy jakiegoś kwiatuszka. Ale najpierw bym chciała dać może tu jakąś lampkę. O, mhm. Tą lampkę myślę, że jest spoko. To zaraz wam pokażę, czekajcie. No, wracamy. Tą lampeczkę. Ok, teraz jakiś kwiatuszek. Bardzo moim ulubieniakiem jest... Czekajcie. Tak, to jest mój ulubieniak. Ok. Mamy. Dobra, myślę, że mamy. Ściany. Ściany, ściany. Ściany niech będą jakieś ceglaste. Szukam. Poczekajcie, zaraz pokażę, tylko znajdę sobie. Oczywiście ściany szukam w podłogach. Aj. O, no. Takie ceglaste, fajne. Dobra, i ja chcę, żeby podłogi były szare. Szare. O, czekajcie. Szare. Dobra. Tu w tym rogu bym chciała, żeby coś fajnego było. O, lampka! Tak, lampki tu prawie żadnej nie mamy. Tu lampeczkę sobie damy. O, lampkę żółciutką dla Hani. Jakie tu mogę jeszcze postawić rzeczy? Może jakąś półeczkę oczywiście.
Tam. <laughs> I szyb. Ła! Co się tu wyprawia? Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Dobra, mamy. To na tej może półeczce bym postawiła jakieś książki. Myślę, że chyba każdy lubi czytać. Myślę, że Hania lubi czytać, więc dam jej jakieś książki. Poczekajcie, poszukam. O. 3 książki. Myślę. 3 książeczki. Myślę, czy postawić tą szafeczkę tu? Ale nie, chyba tam, gdzie była wcześniej, będzie lepiej. Dobra. I postawiłabym może jakieś tam fakturki. O! O, jakieś fakturki. Dla Bartka pewnie jakieś gierki, żeby mógł sobie pograć. O, tu mini giereczka. O, tą. O, tu. Dobra, ale zastanawiam się jeszcze nad nią. O, faktury. Faktury nam tu nie pasują, ale wolę, żeby to były faktury, wiecie, jak się przeprowadzili. Jeju, nie sądziłam, że tak szybko pójdzie nam urządzić ten dom. Naprawdę mega szybko. Ale coś tu mi tak tutaj w tu mi się coś tak strasznie mało rzeczy tu jest w tym boku, więc może jakieś obrazy? Obrazy. Poczekajcie. Serduszko. Takie serduszka. No i myślę, że już chyba pokój Hani z Genzie jest gotowy. Poczekajcie. Czekajcie, czekajcie. Okej, tak się prezentuje nasz pokój. Jest mega! Okej, jeśli Wam się podobało, to zostawcie łapki w górę, subskrypcję i pa pa!